Witam wszystkich. Jak widzicie, rzuciliśmy w Dallas autko, nie mamy już go, jesteśmy na jardzie kolejowej odebrać Infiniti Q X, Q X pięćdziesiąt sześć. Autko przyszło prosto z fabryki. Jest bardzo ładnie wszystko zafoliowane. Przyszło koleją na jardę i z jardy chłopaki odbierają, tak jak ja, takie auta. Jest jarda. Troszkę wieje. Także jest tu autek sporo. Jak u dealera, nawet lepiej. Bo tych aut jest tu parę tysięcy, powiem, albo może i więcej. Jak widzicie, bierzemy Infiniti z jardy kolejowej. Będziemy jechać do Luizjany razem z Viperem. Także dzisiaj nam niewiele zostało czasu. Ale jeszcze z dwie godzinki podjedziemy i będziemy szli spać. Pociąg. Także tak wygląda odbiór auta z jardy, który przychodzi auto prosto z fabryki, przychodzą na jardę, żeby więcej, więcej aut wejdzie do pociągu i wychodzi ich to taniej niż wysyłać to trakami, dopiero traki odbierają na taki lokal, rozwożą. To na razie.